Szybko!
<laughs> O ty chuju. Puść to. Nie. Tak.
Nie!
Przewaga.
Nie! Zacząć kopać?
<laughs> Jak wychyla. O kurwa.
<laughs>
No pojebało cię. <laughs> Kucnął przy nim. Chycia, chycia.
Dlatego się jaja umyję.
<laughs> Ale ty nie masz jaj. <laughs> Na tej postaci.
Ej. Ej.
<laughs> Myję wora.
Czyli prawdziwy murzyn to by nie musiał kucać.
<laughs>
<laughs>
O kurwa, łopatą chce mi zajebać. Spierdalam. Szybko. Kurwa. <laughs> Nie udało się. Siema. Ale jestem zdrowy. Uhu, yahoo. O! Rzeczy się nie traci po zginięciu.
No bo wyłączyłem.
Zajebiście. Czyli mogłem kurwa zginąć w dowolnym momencie, kurwa, a nie przy domku dopiero. Ała, kurwa, połamałem się, ja pierdolę. <laughs> W ogóle ciekawe, czy jak ktoś ma Alzheimera, to czy jak zobaczy, że ktoś coś zepsuł, to ma takie: kurwa, zepsułem płytkę. Kurwa, no drugą. Trzecią, ja pierdolę. I czwartą, no ile szkód. Kurwa, masz gdzieś jeszcze, o ja pierdolę, piąta. <laughs> Szósta, ja pierdolę. No i siódme, no siedem, ja pierdolę. 7 płytek do wyjebania jest.
Cię noga nie boli?
Nie, bo przyskakałem wczoraj 2 razy.
A, no mnie boli.
<laughs> A ciebie boli? Haha.
No.
Haha. Uuu. Uuu.
Ale tylko 22 minuty jeszcze.
Uuu. Ej, biegniemy. A nie, czekaj, na rowerze się jedzie. <laughs> A nie biegnie.
Można i tak.
Kurwa, ten rower to po każdej powierzchni jedzie.
No jak?
Nie. O fuck.
Wyszło.
To ja ci wejście robię. O.
Utknął. <laughs>
<laughs> I'm stuck.
Pomóż mi. Okej.
Uważaj, chmielu, tu jeden jest.
Co?
Tu jeden. Pode mną. <laughs> Nie tu.
Chuj mnie to obchodzi.
Prosto. Kurwa, co ty robisz? O, dobrze. Lewo, lewo, lewo. Nie, kurwa mać, no.
Co to był za dźwięk? To u ciebie czy w Minecrafcie?
U mnie, bo mam złamaną nogę.
O. <laughs> No to nieźle.
No leczę się, no, co ja poradzę.
Psychiatrycznie czy co?
<laughs> Klinicznie. A kurwa, czekaj, handlarz jest tam.
Roman, za ile wbijesz?
<laughs> Za 2,50.
Za 50 zł.
Nie mam, Andrzej ma na Steamie.
Nie, to ja też nie mam. Kurwa głupia, lagi mam.
Trzymaj.
O, zajebałem go dwa razy.
Baranie.
Wow. <laughs> Właśnie chciałem to powiedzieć.
Napraw se rower.
Mam zestaw naprawczy? Mam, dzięki. I biegnę dalej. <laughs>
<laughs>
Jak tam ci idzie? No, dobra.
Ty, czekaj. Andrzej, odejdź.
Ale dynamit.
Rurobomba?
Pierdalaj.
Coś się kurwa zgubił.
Kurwa.
Aha.
<laughs> Nic to nie dało.
I ja od niego biorę ten filtr wody, a ty byś wziął brezent i zbieracz.
Prezent?
Brezent przez B.
Prezent, okej.
<laughs>
Okay. Co to kurwa, prezent Zimbel? Czy co? <laughs>